Do dziesiątego kwietnia na konta pracowników Szpitala Wojewódzkiego wpłynie premia za pierwszy kwartał. Po tej ubiegłorocznej przedświątecznej będzie to druga premia przyznana na nowych, wynegocjowanych w sierpniu ubiegłego roku zasadach. Oprócz premii będą też podwyżki. Na pewno pracownicy Szpitala Wojewódzkiego będą zarabiać więcej od pierwszego maja, ale nie wiadomo jeszcze o ile więcej.
Zostawiliśmy sobie troszkę czasu, albo inaczej, związki zawodowe dały mi trochę czasu, ażebym ponegocjował z Narodowym Funduszem Zdrowia wzrost wartości kontraktu do liczby pacjentów zeszłorocznych.
Od tego, co uda się wynegocjować, zależeć będzie wysokość podwyżek.
One na pewno będą, tylko teraz mogłyby być symboliczne. A kwestia jest, czy będzie to pięć procent, czy siedem procent, czy tylko dwa czy trzy. Jeżeli Narodowy Fundusz Zdrowia zagwarantuje nam te rzeczywiste nasze wykonania, to będziemy mogli podjąć świadomą decyzję, proszę bardzo, w tym roku będzie ustawowy wzrost wynagrodzeń.
Na rozmowach ze związkami zawodowymi, które reprezentowali Wioletta Torończak, Teresa Dubicka i Mirosław Kochanowski, ustalono, że decyzja w sprawie podwyżek zapadnie najpóźniej do końca czerwca.